Zapraszam Was na recenzję mangi Hirunaka no Ryuusei, czyli po polsku Gwiazda spadająca za dnia.
W górze lśni, pierwszym mym życzeniem jesteś ty, spadająca gwiazda spełnia sny.
15-letnia Suzume nagle dowiaduje się, że jej rodzice muszą gdzieś koniecznie wyjechać w delegację za pracą i nie mogą się nią już zajmować. Ona nie może zostać sama w ich miejscowości, w której mieszkają, więc musi wyjechać do takiego wujka, który mieszka w Tokio. I nagle ona będzie mieszkać w Tokio i zmieni szkołę i to jest, wiecie, taki bardzo mocny moment zmiany w życiu. Można go trochę porównać z takim nagłym wejściem w dorosłość. Nagle zmieniamy miejsce zamieszkania, zupełnie otoczenie. No jest to taka chwila bardzo inspirująca, ale też wiąże się ona z dużą ilością strachu, wątpliwości, chęci przeciwstawienia się decyzji rodziców, która została podjęta zupełnie bez konsultacji z główną bohaterką, jednakże tego za bardzo tutaj w mandze nie doświadczymy. Jest to jednak lekka komedia, romans i brak tutaj takich, wiecie, głębszego zastanowienia i próby oddawania jakiegoś stresu, zmartwień. Rzecz jest potraktowana bardzo lekko. Główna bohaterka rzeczywiście przenosi się do Tokio, do <laughs> zupełnie nowego środowiska, wielkiego miasta, gdyż wcześniej to raczej mieszkała na wsi, jest taką wiejską dziewczyną też, nosi fryzurę w warkocze i ubiera się jak taki wieśniak. Wujek jest fajny, przystojny i od razu jeszcze na stacji kolejowej Suzume spotyka przypadkowego, dziwnego mężczyznę, który jest przystojny. I oczywiście, jak to w mandze shoujo typowej bywa, spotkanie nie jest przypadkowe. I właśnie tutaj pierwszy zarzut się pojawia do fabuły tej mangi, czyli nic nigdy tutaj nie jest bez znaczenia. Przypadek rządzi trochę przeznaczeniem, życiami bohaterów. Wielokrotnie w mandze mamy takie zdarzenia, gdzie mimo że akcja dzieje się w bardzo dużym mieście, w Tokio, i nawet jeśli przyjmiemy, że nasi bohaterowie raczej nie zapuszczają się poza granice, nie wiem, swojej dzielnicy, osiedla, to i tak w tym miejscu przecież mieszka bardzo duża ilość osób, to nie jest wieś, gdzie nawet na wsi czasem trudno przypadkowo na kogoś akurat wpaść. I zawsze to robi wrażenie, że hej, widziałam cię w sklepie, wow, też tam byłam. No a tutaj w Hirunace, w Tokio okazuje się, miasto jest bardzo małe i będąc na zakupach w Biedronce możecie pomóc jakiemuś starszemu panu i nagle okazuje się, że to jest jakiś krewny twojego kolegi, dzięki czemu wasza relacja się rozwija, bo przypadkowo komuś pomogłaś, on cię zaprasza w ramach rewanżu do domu i tam, o, tam jest twój kolega z klasy, bo to jego krewny.
No jasne, że takie przypadki w życiu czasem mogą się zdarzyć, ale tutaj w tej mandze jest to takie bardzo nagminne, bo już pierwsze właśnie wspomniane spotkanie na stacji kolejowej, w pierwszym momencie po prostu, kiedy Suzume kładzie stopę na tokijskiej ziemi, to już jest takie spotkanie, które zmienia jej życie. Drugim dużym minusem według mnie jest właśnie to, co wspominałam, czyli taki brak zastanowienia się, refleksji nad, nie wiem, tęsknotą głównej bohaterki do swojego dawnego domu, to, że czuje się niepewnie bez wsparcia rodziców, bez w ogóle widywania się z nimi, że w ogóle za nimi nie tęskni, nie utrzymuje za bardzo kontaktu. Dosłownie w mandze mamy jedną scenę, kiedy do Suzume dzwoni mama i tylko raz ona odwiedza swój dom po dosłownie, nie wiem, prawie roku chyba mieszkania w tym Tokio. I oczywiście nie dzieje się to przypadkiem, tylko jest no, ten wygodne dla fabuły to, że Suzume gdzieś nagle wyjeżdża, ponieważ coś tam się dzieje w jej życiu. I oczywiście to implikuje kolejne jakieś zmiany, spotkania niezaplanowane i tak dalej. No ale wspomniałam tylko o głównej bohaterce, a przecież w tę mangę buduje wiele różnych postaci i tutaj wiadomość dobra, inne postacie, szczególnie te takie drugoplanowe, są bardzo mocną stroną tej mangi. I bardzo żałuję, że nie ma o nich troszkę więcej w tej mandze. Otóż już na początku szkoły nasza bohaterka poznaje taką koleżankę Nekotę. Od początku, od pierwszych stron Nekota zostaje nam przedstawiona jako ta schematyczna, zła rywalka w miłości, knująca i kłamiąca. I oczywiście to właśnie robi. Zaprasza główną bohaterkę na klasowe wyjście na kręgle, ale okłamuje ją co do tego, o której i gdzie się to będzie odbywało, w związku z czym, mimo że główna bohaterka Suzume bardzo chce na tym evencie być, no to na nim nie jest. No i dochodzi bardzo szybko, dochodzi do konfrontacji tych dwóch. Suzume dowiaduje się o tym, że to wszystko był fortel koleżanki. <laughs> I tutaj następuje bardzo nieoczywisty i bardzo fajny zwrot akcji, czyli główna bohaterka się rzuca na swoją koleżankę, zaczynają się bić, ciągnąć za włosy, szarpać. I chyba w ten sposób taki bardzo prosty i fizyczny rozwiązują ten konflikt między sobą, co jest nawet takim powiewem trochę świeżości i ulgi, że Zostaje nam oszczędzone wiele chapterów jakiejś takiej cichej nienawiści i gierek wobec siebie, tylko w przeciągu jednego rozdziału, w przeciągu kilku stron rzecz zostaje zamknięta i okazuje się, że Nekota jest całkiem fajną dziewczynką, taką bardzo prawdziwą, że mimo iż zostaje niby oparta na schemacie, tak naprawdę mocno poza niego wybiega, jest dużo bardziej złożoną postacią. To co prawda tak, jest wredną zołzą ze skłonnościami do knucia, żeby tylko uzyskać to, na co ma ochotę, ale też jest taką bardzo dziewczęcą, dziecięcą postacią, bo jej knucia są bardzo nieszkodliwe wbrew pozorom, jest też bardzo szczera, mówi to, co myśli, no jest bardzo fajną, fajną postacią. Ma też swój wątek romansowy i oczywiście ten wątek jest wspaniały i też żałuję, że nie ma aż tak dużo czasu na niego poświęconego. No bo główny wątek romansowy w tej mandze, no bo nie oszukujmy się, tutaj cel tej mangi jest jeden, czyli dostarczać emocji nastolatkom, które są złaknione atencji od przystojnych panów i których same chciałyby w swoim życiu mieć jakiś niesamowity romans. No a w tym przypadku, w przypadku tej mangi, niesamowity romans składa się z trójkąta romantycznego. Z jednej strony mamy tego dziwnego pana, którego poznała nasza główna bohaterka już w pierwszym rozdziale, wysiadając po prostu z pociągu. Okazuje się nim być jej nauczyciel, taki nauczyciel wychowawca. On uczy bodajże historii. No jest to młody, jest przystojny i taki trochę nie za bardzo wiedzący, czego chce. Mimo wszystko, mimo iż te postacie w tej Hirunace nie są jakieś specjalnie głębokie, skomplikowane, to jednak zachowują taką ludzką twarz i ludzkie słabości, czasem nawet z nich wychodzą. A najlepsze jest to, że właśnie przystojni panowie, bishoneny, nie są takimi chodzącymi ideałami, a takimi ludźmi, nawet z wadami i słabościami, którzy się wstydzą albo czasem podejmują niewłaściwe wybory. I taki jest ten nauczyciel. Z drugiej zaś strony, po drugiej stronie barykady, jest kolega z klasy Suzume, Mamura. No, nie ukrywam, że to jemu całą mangę kibicowałam, a dużą zaletą tej mangi jest to, że w zasadzie aż do ostatniego rozdziału nie wiemy, z kim ostatecznie skończy nasza bohaterka.
No bo miłość do nauczyciela jest, co prawda, wielka i bucha płomieniem żarliwej miłości, ale zostaje tutaj zachowana taka pewna doza realizmu. No cóż, to jest nauczyciel, taki starszy 10 lat od naszej bohaterki. Czy ta wielka różnica wieku, czy ona ma sens? Czy nasza bohaterka jest w ogóle na to gotowa? Czy sam nauczyciel do końca wie, czego chce? Czy zdaje sobie sprawę z tego, że romans z własną uczennicą nieletnią no jest dość risky tematem? No te wszystkie wątki, te wszystkie pytania zostają tutaj w tej mandze podjęte i jakaś tam próba refleksji nad tym wszystkim jest. Zatem powiedziałabym, że nawet ten wątek romansu z nauczycielem jest w jakiś sposób realistyczny, ale wkradają się tutaj też takie wątki, elementy, które no w prawdziwym życiu nie sądzę, żeby się zdarzyły, czy też raczej no, są trochę <laughs> żenujące. Na przykład to, że jeśli chodzi o nauczyciela, to Suzume, główna bohaterka, ma taką rywalkę w miłości, dorosłą kobietę i trochę trudno brać na poważnie dorosłą kobietę, która naprawdę rywalizuje z 15-latką. W sensie nie umniejszam tutaj, nie wątpię tutaj w siłę miłości, ale jednak kiedy ma się 15 lat, nie jest się, ani twoje ciało, kobiece kształty nie są rozwinięte, twój charakter nie jest jeszcze do końca ukształtowany, twoje podejście do życia nie jest zbyt poważne, dorosłe, bo nie wiem, nigdy nie chodziłeś do pracy, nie musiałeś się sam utrzymywać, twoje marzenia czy podejście do życia może jeszcze być trochę naiwne i trudno właśnie tutaj konkurować z dorosłą kobietą, która no akurat w tym przypadku jest taką uznaną artystką, która wyjeżdża sobie za granicę na wystawy, no jest dorosłym w każdym tego słowa znaczeniu. I trochę dziwnie widzieć taką osobę poważną i w ogóle, która naprawdę na serio stara się rywalizować z dziewczynką. Jest jeszcze jedna kwestia taka do zastanowienia się po tej całej lekturze. Otóż w tytule tej mangi mamy do czynienia z pewną metaforą. Gwiazda spadająca za dnia. Otóż gwiazdy, gdy spadają, raczej spadają w nocy, no bo w sensie tylko wtedy są widoczne. Za dnia jest zbyt jasno, żeby coś takiego zaobserwować. Jednak nasza główna bohaterka od początku mangi przywołuje takie wspomnienie, gdy za dnia na swojej rodzinnej wsi widziała spadającą gwiazdę. Opisuje, że wtedy właśnie temu widokowi towarzyszyło jej takie niesamowite, magiczne uczucie, no bo to jest taka Gwiazda spadająca za dnia jest takim bardzo sprzecznym zjawiskiem, czymś trochę niemożliwym. No i łatwo tutaj uczynić z tego metaforę właśnie jakiegoś zakochania się, miłości, bo właśnie w miłości dużo jest takich sprzecznych uczuć, bardzo intensywnych i jest to też coś magicznego. Bardzo często też powracamy do tej metafory w trakcie całej mangi. I owszem, nawet bardzo przyjemne jest to, że ta metafora stanowi taką klamrę, która spina nam całą tę fabułę tej mangi, ale z drugiej <laughs> strony jest to trochę metafora na poziomie Zenka Martyniuka przytoczonego na początku. Ogólnie postanowiłam w ogóle zabrać się za tę mangę, ponieważ całość jest już wydana, przetłumaczona przez waneko na naszym rynku. Można sobie zatem całą tę mangę zakupić i komfortowo przeczytać. A po drugie, miałam chyba sporo nawet prób przeczytania tej mangi, ale nigdy mi się nie podobała. Do teraz uważam, że nawet po przeczytaniu całości nie była to wybitna lektura. Nie jest to manga shoujo w moim stylu. To znaczy, nawet dużo gorsze <laughs> mangi shoujo były w stanie bardziej mnie zaangażować jakoś emocjonalnie. W tej mandze ta problematyka, jaka jest podejmowana, jest troszkę nudna i ciągle w zasadzie czytamy o tym samym, czyli czy on mnie kocha, czy nie kocha, czy dobrze zrozumiałam, czy źle zrozumiałam, czy to będziemy razem, czy nie będziemy razem. W zasadzie przez 70 rozdziałów czytamy ciągle te same wątpliwości. W innych mangach shoujo, nawet jeśli ostatecznie oceniam je niżej, to często są jakieś ciekawsze wątki dodatkowe, typu właśnie relacja z rodzicami, z koleżanką, jakieś pasje w życiu. Manga ta była bardzo popularna na Tumblrze, na kulturze takiej, wiecie, tumblerowej, ponieważ jest ona narysowana w taki sposób, wydaje mi się bardzo przystępny do czytania w formie digitalowej, w sensie na telefonie albo komputerze, bo panele raczej są bardzo duże, strona nie jest podzielona na takie bardzo drobne kafelki, panele, tylko właśnie na takie duże. Przez to łatwo się ją czyta na ekranie, bo nie trzeba sobie za bardzo tego zbliżać. Trochę tym upodabnia się być może do webtoona, bo zwykle właśnie czytamy z góry na dół po kolei, już nie za bardzo rozglądając się na boki. Projekty postaci są bardzo unikalne, to znaczy są osadzone jak najbardziej w takiej shoujo tradycji, ale fryzury, ubrania, cała ta moda jest taka bardzo na czasie, bardzo nowoczesna i co ciekawe, nawet osoby dorosłe, starsze, a szczególnie starsi panowie w tej mandze również są przystojni. Często w mangach shoujo, jak jest jakaś postać, która jest dorosła, typu ojciec albo matka bohaterów, to oni są nieatrakcyjni, są po macoszemu bardzo potraktowani. Natomiast w tej mandze Również starsi ojcowie są bardzo przystojni i modnie ubrani. I to wydaje mi się być najmocniejszą stroną tej mangi, jej największą siłą i to chyba nawet wręcz bym się pokusiła o stwierdzenie, że ta cecha, to zakorzenienie w takiej faktycznej modzie jest tym czynnikiem, który sprawił, że manga była tak popularna. Szczególnie właśnie na zachodzie. I w zasadzie to był również ten aspekt, który trzymał mnie przy tej mandze do samego końca, który sprawił, że jednak po drodze nie porzuciłam tej lektury, no bo zawsze było przyjemnie po prostu popatrzeć sobie na tę mangę, nawet jeśli nie działo się nic ciekawego, nawet jeśli wystarczyło przeczytać, nie wiem, jakieś dwa zdania z całej strony, żeby wiedzieć, że znów mamy do czynienia z jakimiś rozważaniami na temat miłości, to można było dużo więcej czasu poświęcić na zawieszenie oka na bardzo ładnych, estetycznych rysunkach. Ale też tutaj nie chcę, żebyście zrozumieli mnie źle, opacznie. Estetyczne rysunki to nie jest też to samo, co dobrze skomponowana manga, dobrze skomponowane kadry na stronie i tak dalej, bo to tutaj raczej jest takie przeciętne. Ostatecznie mandze wydaje wyrok, ostatecznie mandze daje ocenę 5 na 10. No jest to okej manga, fajne do przeczytania. Rozumiem, że ma wielu fanów i myślę, że jeśli ten styl prowadzenia opowieści, taka tematyka do Was przemówi, to możecie stać się naprawdę gorącymi fanami zarówno twórczości tej artystki, jak i w ogóle tej mangi. Więc myślę, że mogę spokojnie polecać i to jest bardzo kwestia indywidualna, jak bardzo ta manga Wam się spodoba.